Jestem gotowy na wesele i jeszcze nie wiem, czego się spodziewać. Tylko tego, że na pewno się spocimy strasznie w drodze na to wesele, bo niestety jest gorąco okropnie po prostu. A nasi mm, państwo młodzi wymyślili sobie, że będziemy długi spacer mieli od kościoła do sali balowej. Bardzo mi się to podoba i bardzo to jest ciekawy pomysł, ale czy ja nie będę cały mokry? Wszędzie? Na twarzy? I nie będę taki atrakcyjny na tym nagraniu? Nie wiadomo. To wszystko się okaże. Mówiłem, że to się nie uda.
Witajcie w Katowicach, czyli w stolicy Śląska. Nie rozumiemy, dlaczego nie stolicy Polski w ogóle, no ale tak wybrali, mamy Warszawę. E, nie, no oczywiście żart, ale tak, witajcie w Katowicach. Dzisiaj jesteśmy tutaj z wyjątkowej okazji, ponieważ nasi znajomi biorą ślub. E, I wczoraj jak o dwudziestej drugiej, bo założyliśmy, że dzień przed ślubem panna młoda o dwudziestej drugiej na pewno jeszcze nie śpi. E, jak wczoraj o dwudziestej drugiej pytaliśmy pannę młodę, czy mamy pozwolenie na nagrywanie z tego dnia, to bardzo ochoczo wyraziła zgodę, więc mamy pozwolenie i nagrywamy. Bardzo spontanicznie wpadliśmy na ten pomysł, no bo to, kurczę, trzeci ślub w tym roku i to wybraliśmy ten dzień nie dlatego, że dwa poprzednie śluby były jakieś mniej ważne czy mniej atrakcyjne, bo wszystkie śluby są cudowne, wszystkie są, a wszystkie są takie same. Ale <laughs> nie, oczywiście żart. Wszystkie śluby są cudowne, ale tak spontanicznie wpadliśmy na taki pomysł, żeby trochę powlogować z tego wesela, no bo skoro jesteśmy tak często na tych ślubach, a jednak ślub jest taką jakby jakąś taką, taką wisienką na torcie miłości.
Znaczy narzeczeństwa wisienką na torcie, bo jak doskonale wiecie z naszego kanału, no to e, droga zaczyna się dopiero od tego ślubu i dopiero czas, który spędzamy wspólnie po e, tym zaślubieniu, staje się tym naszym nieporadnym małżeństwem i tym stykaniem się w codzienności, potykaniem się o, wiecie, te wszystkie skarpety, pranie, sprzątanie i tak dalej.
Narzeczeństwa, no tak.
Też zdecydowaliśmy się nagrywać ten odcinek też z takiego powodu e, może bardziej ciekawego dla was, e, poza tym, że to są Katowice, to to jest też miejsce, w którym tak naprawdę się zakochiwaliśmy w sobie.
Znaczy Katowice.
Katowice, tak, dokładnie.
Mhm.
Katowice jako miejsce, w którym się w sobie zakochiwaliśmy i które tak naprawdę ukształtowało tą naszą miłość, i które było razem z nami przed tym naszym ślubem. I mimo, że my ślub braliśmy już w okolicach naszego miasta, w którym mieszkamy, no to jednak jeżeli myślimy o takim miejscu, w którym rodziła się nasza miłość, no to były Katowice.
Poza rodzinnym miastem, nie?
Dlatego nie mo- Poza rodzinnym, no poza, ale tutaj spędzaliśmy najwięcej czasu tutaj.
Poza rodzinnym miastem. No tutaj przedeptaliśmy trochę tych chodników i tak prawie, że w niczym już te Katowice nie przypominają tych Katowic sprzed ilu? Prawie piętnastu lat.
Tak, prawie piętnaście lat.
Dużo się tutaj zmieniło. Katowice chyba tak trochę zbaczając z tematu, chyba Katowice i w ogóle Śląsk ciągle pokutuje jakiś taki stereotyp takiego miejsca przemysłu, takiego brzydkiego, brudnego, gdzie nie ma nic ciekawego, a naprawdę ten Śląsk się niesamowicie zmienił w ciągu ostatniu, ostatnich szczególnie kilkunastu lat. Katowice tak samo i ja jak sobie teraz przez ostatnie lata tak chodzę po tych Katowicach, to tak żałuję, że teraz tutaj nie studiuję.
Tak, bo teraz jest coraz piękniej i to jest też...
<laughs> Jest coraz piękniej i są super miejscówki do, do siedzenia, do picia, do melanżowania pewnie też. No ale to już trochę nie nasza rzeczywistość. My tu przyjeżdżamy głównie do kina i do teatru i wyjątkowo na ślub.
Śluby to są takie momenty, w których jest strasznie dużo ludzi i e, mi to na pewno nigdy nie pomagało w e, akceptowaniu tych wszystkich imprez, ale z czasem zacząłem doceniać to, że spotykamy się wspólnie z przyjaciółmi, spotykamy się w miejscach, które dla nich są e, jakoś wyjątkowe, tak? Bo teraz jesteśmy w Katowicach, w takim e, miejscu, które jest bliskie i Kasi, i e, Kamilowi, na których e, ślubie jesteśmy. Więc to samo w sobie jest e, dla mnie e, dużą wartością. E, Druga sprawa jest taka, że w momencie, kiedy jesteśmy już taką sobie rodzinką, e, jesteśmy wszyscy w piątkę podróżnikami w czasie i przestrzeni, no to nie ma za dużo takich okazji mm, do tego, żeby po prostu pobyć we dwójkę, wiecie, żeby pobawić się, żeby zrobić coś ciekawego i żeby po prostu się wytańczyć na przykład, bo jak idziemy na koncert z dziećmi, to trzeba tańczyć z dziećmi, a z żoną to tak e, trudniej. Byliśmy ostatnio na ślubie z naszymi dziećmi, nasz przyjaciel nas zaprosił i e, stworzył takie super komfortowe warunki dla nas, więc mogliśmy się pobawić i dzieci, z dziećmi i razem, no ale potem cały następny dzień musiałem te wszystkie zakwasy z rąk e, e, od noszenia każdego dziecka po kolei i tańczenia z nim e, ściągać z siebie jakimiś masażami.
<laughs> Tak, bo to też to była nasza wina, że im pokazaliśmy. Znaczy no najmłodszego w sumie, najmłodszy lubi po prostu być na rękach i bardzo mu się podoba tańczenie na rękach, ale no starszym to był błąd, że pokazaliśmy im, że możemy ich podrzucać <laughs> i kręcić do, dookoła parkietu.
Mm. Tak, bo najzwyczajniej w świecie po prostu było to wykańczające.
No. Jeśli o mnie chodzi, Ja się wzruszam na ślubach. Ja prawie na każdym ślubie się wzruszam, zwłaszcza podczas przysięgi małżeńskiej. To tak mi się rzewnie robi, tak muszę uważać na ten mój makijaż starannie kładziony, żeby go nie rozpłynąć. No. A ja wesela lubię. A mnie to jest, wiecie. Ja wesele.
Znaczy, bo Basia, Basia, Basia powiedzmy wywodzi się z takiej bardziej e, wiejskiej tradycji, gdzie wesela były takie, no ale co się wstydzisz swoich korzeni, no właśnie.
<laughs> Dzięki. Nie, nie wstydzę się, absolutnie.
Więc, e, więc tam te wesela były e, o, ogromne i są ogromne.
Na dwieście osób, no.
dwieście osób to jest zupełnie, wiecie, inny klimat. A, i ona w momencie, kiedy była w tych stodołowych weselach, bo i w takich byłaś, tak, garażowych weselach i w remizie, no to było zupełnie inaczej.
W garażu. W garażu i w remizie. A potem już w restauracji.
Ja tak naprawdę na pierwszym swoim weselu byłem z Basią, tak, tak, na wsi.
Ze mną. Właśnie na wsi. W remizie.
Ja w, remi- w remizie.
<laughs> Na dwieście parę osób chyba, nie?
Nie, bo dokładnie.
No.
I, i, to było, i to było dla mnie, wiecie, jak spotkanie z Kapuścińskiego z innym światem, nie? E, bardzo mi się wtedy podobało i bardzo dobrze się tam czułem. A, ale y, tak jak mówię, no to nie była rzecz, która była dla mnie jakoś um, znana i poznana. O, po, po, po tak. A teraz jesteśmy w Katowicach i ja się bardzo cieszę, że możemy spędzić ten czas najbliższy razem wspólnie w miejscach, w których byliśmy na studiach.
Żebym to ja wiedział, że sobie nikomu odprowadziłbym cię do samego domu. Sobie, Janku, sobie, nikomu, nikomu. Sobie, Janku, sobie, nikomu, nikomu, teraz mnie odprowadź do samego domu. Radzą chłopcy, radzą. Radzą Chłopcy radzą, że mnie odprowadzą, ja się ich nie boję, bo mi nie poradzą. Śpiwołaby Josef, śpiwecki, śpiwecki. Śpiwołaby Josef, śpiwecki, śpiwecki, by mi dali napić trochę gorzołeczki. Daliście mi dali kieliszeczek jeden. Daliście mi dali kieliszeczek jeden, a ja bym wypiła ze dwadzieścia siedem. Ze dwadzieścia siedem ósmym poprawiła, dopiero by się zabawiła.
I tak oto idziemy w takim pochodzie. Nie wiem, czy to jest tradycyjny ślub śląski, <laughs> czy tak kiedyś obchodzono śluby i wesela, ale jest to bardzo klimatyczne, świetny pomysł. Jakbym miała brać ślub jeszcze raz, to też bym coś takiego chciała albo coś podobnego. Więc idziemy w takim pochodzie właściwie przez całe, czy większą część centrum Katowic, no właściwie całe centrum Katowic musimy przejść, tak zwaną część Starego Miasta, żeby z kościoła dojść na, e, do restauracji, do miejsca imprezy. I tak możemy sobie przy okazji te Katowice pozwiedzać, jak ktoś nie był i przyjechał na Śląsk specjalnie na wesele, to w taki oto cudowny sposób, bardzo romantyczny i efektowny, może sobie pooglądać Katowice. Wiecie, gdzie stoimy? Stoimy na słynnym rondzie w Katowicach. Ja pamiętam, ja jako dziecko jeździłam do mojej rodziny na Mazowsze i wszyscy tam opowiadali o tym strasznym rondzie w Katowicach, jakie to ono w ogóle było owiane legendami w czasach P R L u, że tak ciężko było przez to rondo zawsze przejechać. Teraz by chyba ci ludzie nie poznali tego ronda w Katowicach, bo jest tak przebudowane, jest przepięknie, więc słuchajcie, stoimy na słynnym rondzie w Katowicach.
Tak, tak. No ale przede wszystkim e, jak patrzymy sobie tutaj po tym mieście, jak przyjeżdżamy właśnie do Katowic, do tego typu miast w Polsce, to w sumie najbardziej cieszy to, że te miasta są tak rozwinięte i że te miasta są coraz bardziej kolorowe i że jakoś tak w sumie pamiętając o tej naszej tradycji, która jest w tych wszystkich naszych regionach, a tutaj nasza górnicza tradycja, kopalniana, też się cały czas odbija i w sztuce, i w jakichś różnych designowych ciekawostkach, no to jednak te miasta wszystkie są coraz e, piękniejsze, coraz nowocześniejsze i wydaje mi się, że naprawdę nie mamy się czego wstydzić jako, a, jako ludzie, którzy żyją w e, naszym kraju.
Jako Europejczycy.
Jako Europejczycy.
<laughs>
Ludzie są kolorowi, uśmiechnięci, a, więc zupełnie inaczej się żyje, zupełnie...
Zupełnie inaczej to wygląda niż a, kiedyś, no. A za nami także pomnik Trzech Powstań Śląskich. Więc to jest bardzo fajne przecięcie. Mamy nowoczesność, mamy tradycję. Tak to powinno wyglądać. Amen.
Tak jest. Amen! To taką zrobiliśmy tutaj agitację miasta Katowice. Po prostu powinni nam za to coś zapłacić z urzędu miasta za promocję um, miasta i kultury, tudzież imprez kulturalnych. Widzicie, możecie sobie zrobić wesele w Katowicach, w samym sercu Katowic.
Dokładnie, więc... E, ale...
Musimy zacząć na tym zarabiać.
Tak, powinniśmy na tym zacząć zarabiać, ale wydaje mi się, że to wynika z tego, że my po prostu, my są stąd.
<laughs> Ja my są stąd, znaczy jo jest szokiem.
My są, no my nie potrafimy tą gwarą śląską.
Niedawno się dowiedzieliśmy od przyjaciela, że, no bo na pewno znacie taki klasyczny podział, że jesteś albo gorolem, albo hanysem.
Albo Hanysem.
Hanys, czyli Ślązak, gorol, czyli ktoś z pozostałych części Pol- Polski. A ostatnio dowiedzieliśmy się, że to jest bardziej skomplikowane, bo są pnioki, czyli rdzenni Ślązacy, tacy jak Piotrek.
Tak, tak, tak.
Są ptoki. Ptoki to na przykład byli moi rodzice, którzy przyjechali w, w czasach P R L u na Śląsk za pracą. I są krzoki, czyli ja jestem krzok, bo ja już jak taki krzok urosłam, czyli urodziłam się tutaj na Śląsku, bo moi rodzice byli ptokami.
Tak, ale dębem jeszcze nie jesteś.
<laughs>
Nasze dzieci, e, tak, pniokami.
No, będą pniokami. Będą już pniokami.
Tak, są, są jeszcze inne podziały na krojcoki i inne takie, ale to nie będziemy wchodzić w szczegóły. Ważne i pamiętajcie, że Katowice są piękne, Śląsk jest piękny i warto tutaj przyjeżdżać.
Idziemy się bawić.
Idziemy się bawić.
To chodź.
Dlatego też ten sposób świętowania właśnie sobie w taki tramwaj. No więc właśnie ten sposób świętowania właśnie ten... Ale fajny samochód. Szkoda, że nie widzicie. No i właśnie ten sposób świętowania, trzeci raz już mówię,